Hejo, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak obiecałam, będzie to vlog ogólnie z moich urodzin, tak jakby vlog. I wstałam o 8 z minutami i o 10 przychodzą dwie zaproszone osoby, moja przyjaciółka i Jędrzej. Bo tylko dwie osoby będą na moich urodzinach, bo w sumie więcej nie potrzebuję. I idziemy na basen. Potem tu przychodzą o 10 na basen, żebyśmy weszli już tam na ten basen tak o 11. Potem o 12 będą takie pucharki lodowe w barze. I ogólnie na basenie jesteśmy 3 godziny. Po godzinie są pucharki. Potem 2 godziny znowu się bawimy i wychodzimy z basenu i idziemy na bar u góry i tam będzie pizza. No i tak będą wyglądały te urodziny. Także widzimy się, jak będę już gotowa. Nie maluję się, bo to basen. No także na razie jestem ubrana tak. Zobaczycie mnie, jak się zaraz ubiorę. Hejo, ja jestem już na basenie i ja mam strój na sobie, a tamtych dwóch dekli poszło się przebierać. I Jędrzej wyszedł.
Dzień dobry.
Idź stąd, idź się przebierz.
To dał
Idź. Wyjdź. Wyjdź. I zaraz przyjdzie Amelcia. No i ogółem to mam nadzieję, że będzie fajnie. Nie wiem, czy brać telefon. A wezmę, zaryzykuję. Dla was specjalnie. I nie wiem, czy mnie słychać. Nie mogę tego rozpiąć. Widzicie, mam strój. Ja go ściągam ubrania i czekam na Amelię.
Nie wyjdę.
Wyjdź!
Nie!
<laughs> Wyjdź!
Nie!
<laughs> Dobra, Amelka nie chce wyjść. No chodź! Debil. No chodź, ja mam taki strój. Ale ładny. A ty miałeś go na plaży, prawda?
No.
Meinen Ekipen so much. Dobra, to my idziemy sobie na ten, no.
Lecz się, człowieku.
Okej, i weszliśmy już na basen. I przechodzimy teraz przez bramkę. Idziemy na basen!
Czy ty wziąłeś telefon?
<laughs> Tak. Dobra, my z Amelą już wychodzimy. I na sam koniec mieliśmy fajną, że tak powiem, zabawę. I jak było?
Super.
No. Śmiesznie. Tak. Dobra, teraz wychodzimy już na zegareczki.
Idziemy do szatni damskiej teraz się opłukać, idziemy się przebierać i potem idziemy na górę do baru na pizzę. Pizza! Pizza! Będzie wielka metrowa długość. Czy tu? No. Okej. Stój. Dobra, chodź, staniemy obok siebie. Dobra. Pokażcie. A co jakby tu położyć? Nie, to będę kompletnie nie wypał. Trzymaj mnie na chwilę. Hejo, wyszliśmy już z basenu.
Jesteśmy w aquabarze.
Jesteśmy w aquabarze już, mamy tu wszystko, była rezerwacja i tam jest ta pizza, o której wam mówiłam.
Dosyć dużo.
Wielka. Tak.
Chłopak Natalii.
Nikogo to nie obchodzi.
Zamknij się.
Jej!
No ona się do mnie nie przyznaje. Bo jest siara, nie?
No. <laughs> No i tu mamy mniam naśne, mniam, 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 mniam.
To zupełnie tak jak ja.
Ale ta pizza jest metrowa, masakra.
Tak naprawdę są plastikowe.
Ogromna. No i mamy sobie tu pićku. To kola standardowo, bo do pizzy musi być kola.
Wow.
Kofeina.
<laughs>
Ty lepiej nie pij tej coli.
Jak była Melciu na basenie?
Fajnie. <laughs>
Jakieś jeszcze komentarze?
Odczucia. Mokro.
Mokro.
<laughs> Mokro, tak.
Woda była mokra.
Woda była mokra, tak. Było fajnie ogólnie, no.
Powietrze było suche.
Powietrze było suche, no i fajnie było.
Twój trzy.
Jestem ten kawałek. Ale to, <laughs> Boże, nieważne. Chciałam ten plasterki, bo
Duży to.
No, nie, to nie jest pokrojona pizza, ja nie wiem, jak mam to zrobić. Tu po bokach urwałam, tu przekroiłam. <laughs> Ale cicho.
Dat geniusz.
Dobra. Ty, Amelka, którą chcesz? Tam, nie?
Mhm.
O kuźwa.
A ten co robi?
Patrz, piszę do taty.
Mhm.
No. Przekroiliśmy. Wszyscy mają po kawałku. I ta pizza teraz wygląda jak pistolet.
Jak bizon.
Jak pistolet.
Nie.
Słoń. Jak słoń.
Nie.
Bizon! To jest taki pistolet w
Słoń.
To jest,
CS-ie.
Boże, ten znowu o tym, ja nie rozumiem.
nie wiem.
Ja nie wiem, co to jest, ale mój kawałek pizzy wygląda całkiem, całkiem jest kwadratowy.
Wielu rzeczy nie rozumiesz.
I don't think so.
A Amelka jak dostała tylko nóż do ręki, to nie dawajcie jej nóż. Nie. Nóż i ona to zło. Zaczęła robić takie po całej pizzy, ale odkroiła.
Nieprawda. Nieprawda! Nie.
Odkroiłaś.
Nie.
Gratuluję.
Nie było.
Nie odkroiłaś?
Gratuluję.
To tak nie było.
Aha, dobra. Okej. Okej.
Kłamczysz, perfidnie.
Szosz.
To się jarasz sosem, nieprawda.
Nie, keczupowy sos. Co? Lololo. <laughs> O Boże. Pozdrawiam wszystkich.
Zjadłbyś taką łyżkę?
Tak, pozdrawiam wszystkich, którzy teraz jedzą.
Dawaj. Dajesz to i
Dzięki.
Nie was.
masz, masz.
O, jeszcze jeden sos, ale czosnkowy, ale ja mam ketchup.
Weź taką łyżkę i to zjedz.
Aha, mam wziąć...
Tak.
Amelia dała mi wyzwanie, wow.
Challenge'uję cię.
Amelia challenge'uje mnie.
<laughs> Challenge'uję cię.
A ten mi robi zdjęcia. Challenge'ujesz mnie?
Czemu to się rozmazuje?
Ruszaj się.
Jakie mamy challenge'owanie?
Twoim challenge'em jest pizza challenge.
Pizza, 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 pizza.
Pizza challenge i you must eat.
You must eat it.
Zjedz grejpfruta w sosie...
O matko! That geniusz.
Zjedz grejpfruta w sosie czosnkowym.
Fuj!
O.
Ja jadłem truskawkę.
Le.
Na moich urodzinach.
Wiesz co?
Le.
3 lata temu.
Biszkopt.
Nie.
Co? Biszkopt z keczupem?
Smacznego. Fuj! Niam, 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 niam.
Pan Marek Johnston? No nie, to zwykły akurat.
Smakuje? Smakuje?
Jaka moc.
Czuć tylko... To nie jest niedobre.
Masz jeszcze to.
Nie. Nie trafiła. Poczekaj, ja sama sobie...
Dobrze.
Matko boska. Jeszcze sos czosnkowy.
Challenge'uję cię na czosnek.
To jest ostre.
Challenge accepted.
To jest już niedobre. Cola, help. Pepsi. Pepsi czy cola, obojętnie. Wszystko jedno i to samo.
Szpeci. Szpeci.
Trzeba zrobić szpeci. Amelia, zrobimy szpeci.
No. A czemu tylko ja się pokazuję? Tak się nie robi. Uuu, Amelia.
Jednak się cieszę, że nie siedzę obok ciebie.
Dzięki.
Możesz się tu przesiąść, jak chcesz.
To zawsze wie, co zrobić.
Nie.
Zwolnię ci miejsce.
Na filmiku. Dobra.
Nie, ja nie będę już się wbijał w filmie.
Go nagrywaj.
Nie.
Nie.
Tak.
Pojebawszy.
Pojebawszy. Dobra, to my jemy tą pizzę i potem do was wracamy. Już wyszłyśmy, po Jędrzeja przyjechali rodzice, moja mama jeszcze przywiozła takie o z takim mamutkiem i już z Amelką jadę odwieźć Amelkę do domu.
Mam parasol.
Jadę <laughs> do swojego domu, bo będę tam jeszcze urodziny w sensie dla rodziny, <laughs> urodziny dla rodziny, tak. I widzę Jędrzeja po drugiej stronie, tak. Także Amelka, podobało ci się?
Tak. A tobie?
To dobrze, mi też bardzo było fajne.
No to w końcu twoją rodzinę. Chyba w końcu.
No i wsiadamy do... O nie, Manfred! I wsiadamy... <laughs> Manfred! I wsiadamy do auta.
Ej, tu jest Andrzej.
I tu jest Andrzej, czyli misiu, którego dostałam od Amelii. Zaraz wam go pokażę.
Słuchajcie, będę musiała tam zapłacić za tego.
Pokażę wam jeszcze te w ogóle te prezenty, które dostałam.
Będę.
Także do zobaczenia w domku. Już odwiozłam Amelkę i teraz będą tylko urodziny z rodziną. Przyjechali dziadkowie i tata. Także to by było na tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I to chyba by było na tyle. Także cześć!